Stary, miałeś założyć gumkę!
Witam na moim osiedlu.
O kurwa!
No, usuń tutaj. A ja tak, tak zbyt...
Czy ja się, pie- czy, czy ja się pierwszy raz pojawiam teraz, w tym momencie?
Tak. Nowy...
Odblokowany nowy ten, nowa postać.
No, nowy charakter.
Więc ogólnie chciałem od razu powiedzieć na wstępie, że mam dziewczynę, więc nie piszcie do mnie.
Hell no!
Znaczy taki gość Marno? To ja, to ja. A mi pisze, ej, mam Tomena i takie... Nie mam czasu.
Ej, ej, da, ej, ej, brygada!
Ej, dobra, ale my, <laughs> nie. Ej, tylko odpaliłem nagrywanie i zacząłem ten, clipfarmować, co nie?
Zobaczy tego vloga.
Nie no, z tego to trzeba będzie z dziesięć tysięcy, stary, nie. Elon Musk, sorry, no kurwa, musiałem odebrać. No.
Stary, miałeś założyć gumkę, no!
Ej, ale cicho, bo tu jest policja ogólnie.
Założyłeś gumkę? Ja psychy wszystko przez to!
Nie, nie, nie przestań, nie przestań, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego.
Nie, nie, zrobię to! Znowu ci fani muszą znowu nas nagrywać.
Biorę Schweppesa, zrobię ci z twojej dupy kleksa. Jakbym tego już nie zrobił wczoraj, mordo, wyjmij penisa z tego wora. To jest freestyle o Liptonie. Coś tam, nie, nie śpiewam w tym tonie. Ciągle mam w głowie agonię, bo zaliczyłem, wow. <laughs> Dobry. Oh, damn. Każdy po cztery wersy, stary. Stasiu rap leci freestyle.
Yo, yo! Robię sobie freestyle. Ej, włożę sobie buta tutaj na tym słupie, a twoja mama ma pięćdziesiąt. Gdy sobie duże fale. Jeszcze ostatni bar. Robię...
W twojej matce w mordzie raj.
Kurwa.
Julian przejmuje pałeczkę, proszę bardzo.
Kręcę sobie razem z tobą i twoją macochą.
Dawaj, Julian, rap.
Ej, lecimy dalej tutaj z hulajnogą. Lecimy z moją płaską stopą.
Nie, stópkarz nam się trafił, panowie. No hell no.
Rucham ci matkę, rucham ci ojca. Jestem gejem, jestem bi, jestem...
Kurwa. Wy...
Mam...
Bro, whatever.
<laughs> Jestem gejem.
Nie wiedział, że freestylujemy.
Wy... Wyszedłem ci z matki, wyszedłem ci z ojca, ale jeszcze nie wyszedłem z mego kojca. Ruchałem Stasia w dupę, ale żeby zobaczyć jego penisa, musiałem spojrzeć w lupę.
Ooo! Powiedz co to. Idziemy tu sobie z naszą setą, a Franek musi walić konia pensetą!
Ej, ej, ej!
Pensetą, stary? Ale że pensetą?
Ej, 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 poczekaj, poczekaj, ale poczekaj!
Ale że pensetą, weź pokaż.
Czym jest mordoseta? Znaczy, czekaj, yy, stop. Nie, <laughs> nie słyszałem tego słowa, czym jest mordoseta.
Hell no, hell no.
Ja jestem fajny, nie wyjmuję tak jak ty z mordy epeta. To chociaż w sumie to jest kap, ale lubię robić rap.
Ej, ale nadal walisz konia pęsetą, ale...
Będziemy trzymać razem. Dobrze, stary, dobrze. Piątka. Dawaj, już nie, nie wieje tak. Piątka. Piątka. Teraz ja jestem kamerą.
Ej, zrób, zróbmy takiego adliba, zamknij ryj.
Zamknij ryj!
To jest żabka? Ej, Julek, nie wiem, nie wiem czy wiesz, ale ja tutaj nie widzę żadnej żabki.
Ha, ty jesteś moją żabką.
Ej, mam dziewczynę.
Takiego ziomka, co, co tutaj jest i on, on ma tam ze trzy miliony słuchaczy w ogóle. I on powiedział, że robi zajebistą muzę ogólnie.
Kurde.
I on miał takie: Jezus Maria, jakbym mógł, to bym ci oddał wszystkich moich słuchaczy. Tak powiedział.
Dzięki, że już jestem w trzeciej klasie.
Jesteś drugi.
Dobra. Szanowanie od pana.
Dałem ci uznanie oczami.
Co tam na mnie nagrywasz?
To jest właśnie taki zdrowy człowiek, który dba o zdrowie i życie, a to jest taki człowiek, który właśnie nie dba o siebie, nie? Ale to, ale to akurat widać.
No, Mandes, Mandes dwa
Witam, witam na moim osiedlu. Tutaj pan Darek tutaj właśnie wjeżdża autem. Nie byłem się jeszcze tutaj, więc oprowadzę się troszkę. No to jest, to jest nowe ogólnie, to jest nowe osiedle. Ja rozumiem, że ciebie jeszcze na takie nie było, ale właśnie chciałem się teraz też. Chciałem cię troszkę prowadzić takie luksusy, co nie? Bo jakby wiesz, ty jesteś, ty jesteś, mieszkasz w Błoniu, co nie, i tak dalej, to troszkę jest, wiesz, troszkę nie ma takich rzeczy ogólnie, ale no, no to właśnie ci teraz to jest, to jest ogólnie nasza lokalna, lokalna fajna. Widzisz w ogóle, jak to jest zielony, stary? Masz gdzieś tak w Warszawie? Nie, ale szczerze, przyjrzyj się, przyjrzyj się, jakby, jak żyjesz w Warszawie, co nie? Przyjeżdżasz sobie czasami przez Warszawę z tego Błonia, jakby widzisz, stary, że w Warszawie nie ma tak ogólnie zielono, nie? Ale oprócz tutaj. To to jest tak zwana zielona strefa, tak to nazywamy.
On pierdoli.
Świeże powietrze, tak? Bo wszystko dbamy o świeże powietrze i o ludzi tutaj. No. Tam, tam jest ogólnie, tam jest ogólnie nasz lokalny menel, w sensie on, jakby ja go przyjąłem na chwilę tam na chatę, wziąłem go, bo już troszkę, wiesz, siedział stary, wiesz, tutaj na, na tej siłowni tylko napierdalał, wiesz, o trzeciej w nocy, no, wiesz, na tym, na, na, na siłowni jakimś trzy, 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 wkurwiał ludzi, nie?
Mhm. Mhm.
I też jebał troszkę i robił hałas.
Tak, kurwa, warszawski O-blok, nie?
Zapraszam, zapraszam, proszę. Masz, masz coś takiego gdzieś? Gdzie?
Mhm.
Wiesz, to w ogóle ładnie pachnie. Czujesz, nie? To wszystko świeże. E, tak, nowoczesność, świeżość i innowacyjność. To są właśnie takie trzy, trzy, trzy słowa klucze, które, którymi się kierowaliśmy, stawiając ten blok tutaj. Co prawda teraz możemy mieć troszkę, troszkę bajzel ogólnie w domu, ale to tylko kwestia tego, że wiesz, że my po prostu mamy taki lifestyle, nie? Po prostu dużo melanżujemy. Tak zwany lifestyle YOLO, to znaczy wiesz, co tydzień impreza. I właśnie wczoraj mieliśmy... Witam, witam!
Tam tu patrz, siemano. Chwila,
Nowa dostawa przyszła, nie? Nowe buty. Ogólnie troszkę żyjemy na bogato, nie? Wiesz co chodzi? I tak, no jakby dużo, dużo właśnie z tej...
Pierdolę, zamknij mordę i tak tego nikt nie obejrzy.
Dużo teraz jest taki, jest taki fit na te, takiego ten, old money, co nie? Takiego old money biznesmena. Teraz zrobiłem przemianę, zmieniałem się w streetwear. U, ale tro, troszkę taka, troszkę taka streetwear, co nie? Streetwear, wiesz, hashtag Berlin, bo to troszkę mi przypomina się Berlin, nie? Fajna, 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 fajna.
<laughs> Co ty gadasz? Streetwearowym youtuberem na pewno nie będzie.
Uuu, uuu, to są takie amerykańskie super bag, właśnie taki skater.
Oj, Melma.
Ale taka jest pogadana, że nie? I tak kurwa lamus teraz rasa. Kurwa portka malutki, wiesz, jak majteczki to jest.
Malutkie są twoje bocianie pięty, kurwa, szablozęby.
Okej, no dobra.
A, rozumiem, dlaczego tutaj Antonek ma takie wielkie łóżko, tak?
Eee.
Dla tych wszystkich buddies, które tutaj
No masz.
Kierałem.
To jest taki...
Kurwa, rozjebało się.
No to się tak rozpierdala. Wsadziłem do dziurki. Taki ja.
Nie, nie no, ale my nie z cukru, nie? <laughs>
Dawaj kurwa, wakacje są. Goście jest dwunasta trzydzieści, a ty nadal śpisz? Co wczoraj w nocy robiłeś? Wstawaj kurwa. <laughs> Uuu, damn. Ty, mam nadzieję, że to będzie działać, nie? Bo ja to dałem czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, więc kurwa to nie było tanie. Uuu, okej, okej.
Eee, what's up? Siemano, siemka.
Jak się znamy?
Siemano.
Dobra, po, zdjęcia potem, tak? Fajnie, bo jakby...
No zamknij ryj.
To! Oh fuck no! Tak się robi profesjonalnego dunka.
Patrz, człowieku. Tak zajebałem mocno. Nie no chłopie, tak to moja siostra dziesięcioletnia by zrobiła. Zobaczmy tego cwela. Tak? Dobra, las.
Ty on jeszcze ani razu nie zdankował dzisiaj.
<laughs> Ej, no dawaj, dawaj pierwszy. Co to kurwa było, ty? No, co ten, co ten debil robi? Co ten debil robi, stary? Ej, okej, okej.
Może, może zamiast sobie dunki to ponagrywaj, co?
Ale zamknij, nie. Zwany wkręt, stary, tak zwany wkręt. Na heona!
A możesz ponagrywać chwilę. W nagrodę.
Ej, damn!
O kurwa, to było mocne.
Co jest? Ej, poczekaj. Poczekaj.
E, ten, Fra Franek nie posteruje. No dawaj! <laughs> To ja robię na tobie. Papi!
A, co za nie? Ja, ja Szyku robię od ostatnich, od ostatnich pięciu minut robię cały czas freestyle.
No dawaj.
Freestylowałem o ruchaniu matek, o tym jak Stasiu robi backflip. Stasiu robi sobie backflipa, Moł nie wykręcił ręki.
Zmęczenie już dobija, tak, cipeczki?
Stasiu sobie robi backflipa i coś tam szczęki. To się nie boi, stary.
Dawaj, dawaj!
Zesrałeś się? Tak. Kurna. Nie rób mu!
O!
Co? Co za...
No e ona! Bilardzista wyszedł z domu pierwszy raz. Oj, oj! Utrzymał się. <laughs> Dobra, ja teraz... A. Nie, ja, ja mam ogólnie lęk wysokości, ale mogę wejść.
Lęk wysokości. Patrz tam, nie?
I used to roll the dice. Drugi tor, co za kurwa zjeb?
O! O! Ej, W!
Brawo!
Okej.
Brawo, Stasiu! Patrz to, ej, patrz to, patrz to, patrz to. <laughs> Co za spell?
Dobra, no to było troszkę goofy, nie będę ukrywał. A! Ej, pomocy!
Ci to są.
Ej!
Biją się piankami, rozumiesz to?
Dobra, spierdalam.
siedemnaście, piętnaście i piętnaście lat, człowieku, rozumiesz to?
Dobra, kurwa.
A oni się...
Ała!
Oni się na... O kurwa!
piętnaście mi się walnęło.
Ej! Daddy!
Ała!
Daddy, chill! No. Jo! O!
O kurwa. Ale przyjebał teraz.
To jest, to jest chyba definicja sigmy. Oj!
Weź stary, stary, tam są chusteczki, weź je daj.
Fuck, bro. Fuck. Fuck, ty ziom.
Jebane młotki, zostawcie nasze... No czekaj, Julian wam beat zrobi. Ariana Grande, kurwa. Ej, plot twist, nie jesteśmy na schodkach.
Tam są schodki, tam są schodki.
Pokaż, pokaż.
Kiry w szok. <laughs> Moment of realization. O kurwa, to są schodki.
Schodki, no. Jezu, tak na schodki, no.
Ej, ale, ale ty weź mi nagraj na komputerze tego swojego adliba. Zamknij ryj, czy coś takiego, dobra? Ja to później.
Zamknij ryj! Się na mnie polujesz, kurwa.
Ej, i każdy z was mi niech nagra.
Sound effect zamknij ryj. Nie no, on jest w szoku, stary.
Sysiu. Jeszcze, jeszcze.